Cześć wszystkim!
Ale poczekaj, bo ja widziałaś, że ja ruszam głową.
Już?
Już.
Cześć wszystkim!
Cześć!
Dziś zapraszamy Was na ulubieńców z ostatnich 2 miesięcy. U nas ci ulubieńcy pojawiają się rzadko.
Tak, ale za to teraz ruszamy z kopyta, bo jak ostatnio oglądałam filmiki po 30 minut ulubieńców, to po prostu chciało mi się płakać. Bożena, startuj.
Szybko. Kolejna książka, bo od tego zaczniemy, żeby tak wprowadzić.
Tak, zamiast odmalowania zaczynamy od czytania.
Tak, bo tak jak ostatnio w holu powiedziałam, że zamiast kolejnej paletki lepiej sobie kupić książkę. Oczywiście, jeżeli tak jak wtedy wspomniałam, chcecie kolejną paletkę cieni, absolutnie. To nie jest książka, za którą my zapłaciłyśmy i którą wypożyczyłyśmy, to jest od Twojej znajomej z pracy.
Tak, tak.
Tak, kolejna książka Rachel Abbott, Obce dziecko, już jesteśmy obie po lekturze. I co? I serdecznie Wam polecamy. Mam w domu jeszcze jedną książkę, której nie zdążyłam przeczytać, nie pamiętam tytułu, pokazywałam w ostatnim haulu, więc tak naprawdę to jest moja druga książka tej autorki i jestem zachwycona.
Dokładnie, jeżeli lubicie takie książki, które w jakiś tam sposób budują napięcie, są kryminałami dla kobiet, to ta książka też jest dla Was. Ja obecnie będę zaczynała ani z Zielonego Wzgórza, ale tylko po to, żeby później dostać dobrą ocenę w szkole. A jeżeli chodzi o moją obecną lekturę, którą już teraz mogę Wam polecić, to jest Ciernista Róża, Charlotte Link. Wiem, że na Instagramie jest masa wielbicielek tej autorki, ja jestem właśnie w trakcie.
To ja teraz czytam Dziewczynę z lodu, ale to chyba jakiś Polak napisał, nie pamiętam.
Tak, nie wiem, nie wiem.
Dobra, Bryndza, chyba tak, coś takiego, nieważne.
Tak jak serek, tak?
Tak, jak skończę książkę, to wtedy Wam powiem coś więcej. Dobra, przechodzimy do następnego ulubieńca bardzo szybko.
To są perfumy, które zakupiłam sobie jakiś czas temu. Kupiłam je w ciemno. Reklamuje je Julia Roberts.
Julia Roberts.
Ja nie mam pamięci do nazw produktów, ale kupiłam je tylko i ze względu właśnie na Julię i się mocno rozczarowałam. To nie jest zapach dla mnie,
Ale to mieli być ulubieńcy, więc ja tutaj powiem, że to jest perfum. Żartuję, perfumy. Perfumy.
w którym się Bożena zakochała i właśnie tak fajnie mi je zużyła.
Po prostu. Tak, to jest mój ulubieniec. Nie mam go nawet w domu.
Ja muszę powiedzieć tylko tyle, że mimo że ich nie cierpię, to są bardzo trwałe.
I dlatego chcemy o nich powiedzieć. Wiemy, że już tego tematu, tych perfum było bardzo dużo na YouTubie, ale słuchajcie, potwierdzamy, perfumy są mega trwałe. O zapachu nie chcę się tutaj wypowiadać, bo tak naprawdę każdy z nas ma inny gust, ale jeżeli macie gdzieś okazję, powąchajcie te perfumy, naprawdę, naprawdę są bardzo, bardzo trwałe, bo przecież tak naprawdę każdy z nas ma inną tą skórę, inne TPH, jedne perfumy się na tobie utrzymują, na mnie nie i tak dalej. Te i na Renacie, i na mnie utrzymują się rewelacyjnie. I tyle w ich temacie.
A, jeszcze chciałam pozdrowić dziewczynę, która napisała na Instagramie, że te perfumy bardzo są jej bliskie jej sercu, bo miała taki zapach, jak wychodziła tego dnia, brała ślub czy coś takiego. Bardzo to było miłe ogólnie i tak się troszeczkę wzruszyłam, bo ja jestem rybą ogólnie. A jeżeli chodzi o mnie,
Chodzi o znak zodiaku.
Dawaj.
Ja, jeżeli chodzi o pielęgnację, chcę Wam pokazać i powiedzieć o jednym produkcie. To jest olejek do twarzy Jordan Samuel, który został mi polecony przez XBB, którą bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam. Testowałam ten produkt w kilku skrajnie różnych warunkach. Mam już pół buteleczki. Bardzo fajnie wyprowadził moją skórę po zabiegu laserowym i dlatego postanowiłam go pokazać w ulubieńcach, bo tych rzeczy, które się pojawiają w ulubieńcach na różnych kanałach, jest bardzo, bardzo dużo. Trudno tak naprawdę stwierdzić, co jest współpracą, nie boję się tego słowa, a co jest takim poleceniem od serca.
Jadą nas.
Ale jeżeli chodzi o ten produkt, to polecam go z czystego serca. Jest dosyć drogi, ale uważam, że jego używanie jest naprawdę wartościowe dla naszej skóry. O, tylko tyle w temacie.
Dobrze, więc ja powiem o...
Znam ten żel
Tak. Będę tutaj właśnie kolejny raz bardzo monotematyczna. Farmona w tej chwili w Hebe na promocji 11 zeta, także tak informacja dla Was. Od dłuższego czasu używam tego żelu do mycia twarzy. Ja zawsze mówiłam, że jest mega wydajny, cena jest fajna, nic ze skórą się nie dzieje, rewelacja. I tym razem zakończył mi się mój płyn micelarny, tutaj chodzi o L'Oreala Soft, którego używałam namiętnie też już chyba od kilku lat.
i który często chyba pojawiał się w naszych ulubieńcach, tak?
Tak, i akurat właśnie byłam w Hebe, kiedy zamierzałam sobie dokupić ten płyn micelarny. Zawsze kupowałam go w naturze, tym razem odwiedziłam Hebe i stwierdziłam, że tego L'Oreala mojego nie ma, więc zakupiłam sobie żel micelarny, płyn micelarny i tutaj kryształ górski, morskie migdały i ekstrakt z aloesu. Rewelacja, nic z buzią się nie dzieje, fajnie domywa makijaż oka i bardzo podoba mi się właśnie ta aplikacja, kiedy mogę sobie na płatek zaaplikować, nic mi się nie rozlewa, produkt mi się nie marnuje. Używam go już naprawdę kilka dobrych razy i widzę, że nie ubywa, także będzie też bardzo wydajny. 11 zeta w Hebe, powiedziałam.
Dobrze, to ja się troszeczkę zawiesiłam i też chcę powiedzieć o jednym produkcie, który ja kupiłam, odwiedzając stronę iperfumy. Kupiłam ten produkt bardzo spontanicznie, nie podam Wam jego nazwy, nie podam nawet dokładnie nazwy producenta, ponieważ jest to jakiś produkt francuski, nie chciałabym tu zostać skrytykowana albo żeby było następnych 120 komentarzy, jak ja to źle wypowiedziałam nazwę, więc się ograniczę do tego, że powiem Wam, że dokładnie ten produkt podlinkuję Wam w opisie. Co w tym produkcie mi się bardzo podoba? To, że jest oleisty, że fajnie robi demakijaż nawet oczu, fajnie zmywa tusz i jest to taki produkt domowe spa, jest dosyć drogi, kosztuje 59 zł za 150 ml, ale jego używanie sprawia mi wyjątkową przyjemność i mam fajne takie poczucie, że moja skóra nie jest taka, wiecie, ściągnięta i wysuszona po demakijażu, więc ten produkt bardzo serdecznie też polecam od serca.
Nie lubię oleistych rzeczy do twarzy.
Jak się zestarzejesz, to polubisz.
To chyba już się zaczęło. To musisz mi odlać trochę. Moi drodzy, więc ja tutaj jako...
Słuchajcie, jak ja to zobaczyłam, to ja pomyślałam sobie, że to są dwie puszki piwa. I byłam w szoku.
No, jak to było ostatnio, mąż kupił żonie perły, wypiła 4. Taki żarcik <laughs> dla rozładowania atmosfery. Moi drodzy, więc ja będę mówiła tutaj o niczym innym jak o też sprawianiu sobie przyjemności, tylko tej takiej zapachowej. Były perfumy, więc teraz też perfumy dla naszego mieszkanka, domku.
Domku, tak?
I zapach, który ja uwielbiam, kupuję go oczywiście w Biedronce, najczęściej w dwupaku. Nie zawsze możemy go dostać, czasami można go wygrzebać na stołach. I tutaj to jest wanilia i drzewo sandałowe. Ja tych psikaczy do tych uzupełniaczy plastikowych przerobiłam już kilka, a ten jest naprawdę rewelacyjny, ten zapach się pozostaje też w tym pomieszczeniu przez trochę czasu. Naprawdę jest rewelacyjne, żadne, nie wiem, cytrusowe, inne nie powodowały u mnie takiego naprawdę miłego doznania, także jeżeli ktoś lubi coś właśnie między drzewem sandałowym i lekką nutą wanilii, to ja naprawdę polecam, jak będziecie w Biedrze i traficie gdzieś na to, śmiało możecie kupować, rewelacja.
A ja przychodzę do Was z kolejnym produktem i to jest znowu polecenie od XBB. To jest krem pod oczy firmy, której kompletnie w ogóle nazwy nie słyszałam, nawet nie wiedziałam o jej istnieniu. Arkana to są produkty do gabinetów kosmetycznych. Ten krem pod oczy jest z retinolem. Używałam go wcześniej, to znaczy przed moim zabiegiem laserowym, ale na długo przed zabiegiem, bo przed zabiegiem laserowym przynajmniej miesiąc nie wolno używać produktów z retinolem. Na Instagramie chyba kiedyś zjechałam nawet ten krem, ale wiecie, nastąpiła taka faza, że właśnie po jego używaniu przestałam go używać, przerzuciłam się na zupełnie coś innego. I teraz muszę stwierdzić, że ten krem naprawdę nie jest taki zły, nie jest tak zły, jest wręcz naprawdę bardzo przyjemny i fajny. I tak jak to jest ważne, co jest istotne, to ten krem polecam szczególnie na noc. Bardzo fajnie tak rozprasowywuje zmarszczki i warto chyba spróbować jakiś krem z retinolem pod oczy, więc ten muszę Wam polecić.
Ja nie mam z retinolem.
Jesteś za młoda, nie gadaj.
Nie, ja już czuję, że po prostu... Dobra, nieważne.
Przecież kupiłam Ci teraz krem.
Tak, używam, ale to na cienie i na opuchnięcia.
Mhm, tak.
Była przyjemność dla ciała, była przyjemność dla domu. Teraz będzie przyjemność dla układu pokarmowego. Zaraz mi wytkniecie, że skład tych ciastek nie jest w pełni dla Was zadowalający. Ja Wam ich jeść nie każę i nie apeluję teraz tutaj do wszystkich, że słuchajcie, jedźcie gluten i olej jaki?
Palmowy pewnie.
Palmowy i wszystkie mua, mua, mua. Nie.
Moi drodzy, jakiś czas temu zakupiłam sobie te ciastka Vitanella, tak. Te są z kakałem i z czekoladą. Mamy też wersję maślaną, więc jeżeli ktoś nie lubi ciastek właśnie kakaowych, może się zdecydować na maślane. Cóż, powiem tylko tyle, że już w nocy, kiedy czytałam książkę, miałam chęć opierdzielić po prostu to ostatnie opakowanie, ale mówię, nie, Bożena, pohamuj się, pokażesz na ulubieńcach, więc zaraz, kiedy ten aparat będzie wyłączony, wy już będziecie wiedziały, co ja będę robić. Zjem te pyszne 4 ciasteczka i nie interesuje mnie właśnie ile E i ile czegokolwiek to jest, chociaż sama jakby nazwa i takie to opakowanie z na pewno kłosami polskiego zboża sugerowałoby, że są mega zdrowe, w co ja nie wierzę, bo jak chcemy coś zdrowego, to najlepiej, nie wiem, hodujmy kury na własnym podwórku i wszystko tak.
Sugerowałoby, że to tak. Jedzmy sałatę.
I tak dalej. Rozgadałam się. Ciastka są naprawdę dobre, także jeżeli lubicie takie ciastka po prostu kakaowe, z kawałkami czekolady, serdecznie.
Do kawki.
Tylko, o, wczoraj oglądałam w Galileo o tych ciasteczkach do kawki program, no po prostu rewelacyjne. Co chcę powiedzieć? No i patrz, uleciałam. A! Kupujcie na promocji, bo są cholernie drogie. Naprawdę, a bywają na promocji. Ja wtedy kupiłam chyba 6 paczek, jedną oddałam Kornelii.
Dobra, ja przecieram, bo już trochę spociłam.
Dawaj, dawaj.
Jedyny nasz produkt do... czyli kolorówka, jedyna kolorówka, jaka pojawiła się w tych ulubieńcach, za co bardzo serdecznie Was przepraszamy, ale po prostu jedziemy cały czas na tych samych produktach. Właśnie. To jest paletka trzech róży, którą zakupiła mi Bożena, podarowała wręcz, muszę się przyznać.
To był prezent.
I cóż, prezent jest dlatego tym bardziej miły, że Bożena wie, że ja mam odwieczny problem, jeżeli chodzi o kolorystykę różu. Trudno jest mi wybrać i bardzo często kupuję coś mega spontanicznie. Wy na pewno też to robicie, Wy na pewno też kupujecie kolorówkę bardzo spontanicznie. Ale u mnie ta spontaniczność kończy się na tym, że ja kilka razy zaaplikuję, a później po prostu to leży i się marnuje. I to, co zrobiła Bożena przyjemnego i fajnego, to, że kupiła mi tą paletkę i dwa pierwsze z tych róży bardzo mi odpowiadają. Bardzo fajnie się utrzymują, jest mi z tego powodu bardzo przyjemnie. Niestety mam jeden tylko problemik, ponieważ do ich aplikacji mam taki pozostały pędzelek po bronzerze z Shiseido, więc apeluję do Was, jeżeli...
Przeszło, dawaj.
Dobrze, jeżeli nie obcy jest Wam mój los, podeślijcie mi jakiegoś linka do dobrego pędzelka do różu.
Tak. Nie wiem, słuchajcie, czy ja to kupiłam i teraz cały czas też się zastanawiam, czy ja to kupiłam na wyprzedaży, czy ja to kupiłam na promocji, bo ja za te róże zapłaciłam 11 zł, kiedy byłam w naturze i właśnie mówię, kurczę, są 3 kolory, Renata sobie pokombinuje i tak naprawdę, kiedy zdecyduje się na droższy róż, to będzie wiedziała już, w jakim odcieniu go kupić, także tutaj przepraszam za brak informacji, bo mówię, kupowałam go tylko dla przetestowania.
Tak. Bo ja też chcę jeszcze powiedzieć jedno, bo ja też tak sobie pomyślałam, jak Bożena teraz mówi, że a, słuchajcie, przetestuję sobie, a później sobie na przykład pójdę do pani tam w Sephorze, w Douglasie, czy nie wiem gdzie I powiem, ok, wie pani, ja poproszę coś takiego fajnego tylko w tym odcieniu, bo już ten przetestowałam. Ale skoro Kobo nie jest takie złe, to nie będę nigdzie.
Nie, Kobo to jest marka własna natury i te produkty naprawdę niektóre są bardzo, bardzo fajne i godne do tego, żeby je polecać.
I muszę powiedzieć, że absolutnie nie wybieram się w tym momencie do Douglasa czy do Sephory, żeby kupić coś, bo mam już coś fajnego.
Dobra, ja mam ostatnią rzecz, po którą muszę się sięgnąć tutaj do torby, ale powiem Wam tylko tyle, że ja nie będę już gadała o tym produkcie, który się tutaj cały lepi. Ja tylko chciałam Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za podpowiedź i polecenie mi tego olejku z Isany. I to jest olejek pod prysznic, którego ja używam do domywania swojej gąbeczki do makijażu i rzeczywiście to jest jedyny produkt, który tą gąbkę może naprawdę doprać. Także wszystkim, którzy mi go polecali, naprawdę serdecznie dziękuję, bo ja czasami zadaję Wam jakieś pytanie, potem czytam komentarze i jeżeli na przykład jeden produkt jest polecany przez 5-6 osób, wtedy wiem, że rzeczywiście, kurczę, coś w tym musi być.
Tak.
Także dziewczyny, bardzo, bardzo Wam dziękuję.
Tak.
Wszystko?
Tak, to co powiedziałyśmy na temat polecania we współpracach, to nie bierzcie sobie tego do serca, po prostu widzimy to też na podstawie naszego życia, naszego kanału, bo dużo rzeczy, które...
Absolutnie.
Przestań teraz.
Nie mogę się powstrzymać.
Dużo rzeczy, które są proponowane, później okazuje się, że są gdzieś na innych kanałach i ktoś się zarzeka i mówi, naprawdę to kupiłem, naprawdę to przetestowałam. Nie będziemy jakby tematu rozwijać, ale muszę powiedzieć, że mnie jako osobę, która przede wszystkim w tym momencie jest widzem, bardzo mocno to drażni. Ma prawo i tyle.
No, to jest...
A tak, ty się nie wypowiadaj, bo właściwie ty jesteś teraz numerem 1 na tym kanale, ja jestem...
Ja się wolę nie wypowiadać, bo ja mogę się... Nie. Tak. Tak? Ha. Wypadł z kadru.
Słuchajcie, było nam bardzo miło, naprawdę.
No.
Bardzo fajnie, że wy poświęciliście nam trochę swojego czasu.
Tak.
To doceniamy, naprawdę.
Dziękujemy za te 18 minut.
Dziękujemy za te 18 minut, pewnie coś się wytnie, więc będzie 16.
Nie będziemy nic wycinać.
Żartuję. Zapraszamy Was na nasz Instagram, na nasze Instastory, tam czasami się pojawiamy i mówimy też różne przyjemne rzeczy.
Kciukujcie, bo wiecie, że będzie nam bardzo miło.
Subskrybujcie i bądźcie z nami nadal.
Pa!